Siemanko, witam serdecznie. Siemano, witam. Jasny gwint, nie widać paczek. Tu patrz, leci FK Pajor. To Rotenberg, 8 to Jedziemy FK Pajor, jedziemy, jedziemy z F-ką. A gdzie jest Nightbot, on śpi? Nightbocik, masz mord. O! Specjalna! Frimpong! Partnerem dzisiejszego materiału jest strona FCoins.gg, czyli strona, gdzie możecie zakupić bądź sprzedać wasze monety właśnie do FC26. Każda platforma, PS5, Xbox, PC. Kupując monety z kodem Zalewskyy dostajecie 5% dodatkowych monet przy zakupie, czyli przykładowo kupując 100 tysięcy monet dostajecie dodatkowo 5000 monet. Fajna rzecz. Jeżeli sprzedajecie monety, możecie użyć również oczywiście mojego reflinku. Tak samo każda platforma, śmiało zapraszam serdecznie do kupowania bądź sprzedawania monet. Na stronie co jakiś czas pojawiają się oczywiście konkursy. Do tego strona w pełni sprawdzona, macie regulamin, stały kontakt. Do tego w tym sezonie można płacić blikiem, także również usprawnienie. Polecam serdecznie. Kod Zalewskyy, jeżeli kupujecie monety. Zapraszam serdecznie i oczywiście mój reflink znajdziecie w opisie tego filmu. Nie, Cuadrado, ale on jest warty. Monetki, monetki, 50 tysięcy monet, tak jest! Paka w ciemno poszła, no a jak? Juan Cuadrado, jaka legenda. Mamo, to legendarne. Siekaj to, mordko. Dawaj tego Torresa. O! SP, Vieira. Nie, Anglia? To daj chociaż... Który tu jest lepszy? Stevie G! Który tu jest lepszy? No nie! Lampard! Kurna, czy Lampard to jest sensowny zawodnik? Uuu. To jest chyba L z ikony. Eleczka z ikony. Witam MP Cheese, witam Spam Monsterek, witam cię serdecznie. Leki Kupsztal, Ale dziękuję ci, mordko. Nie wiem, czy tu nada, stary, ale dziękuję ci za tego. Bohater Max 88 na głównym koncie. Witamy Japastama, proszę bardzo, pyk, leci, siemanko. No nie, rubiaj nawet, no. No nie, no koleżanko, ty się zgubiłaś? O, dobra. No widzę, że do Japastama troszkę daleko. Ona wygląda jak, kurna, jakąś aktorkę przypomina. Kessler 88, no. Co to jest? Ale do Cichopek chyba daleko. A ty byś nie chciał sobie pokręcić? Stary, jakbym dostał propozycję, opie, pierwsze co, pakujemy walizę, jedziemy. Dajmy tu festiwal ikon, rozpocznijmy to. Zapraszam. O, leci ikona, o, leci ikona, SP! Niemcy? Przepraszam bardzo, kto to jest? To jest Basti Fantasti? Jaman! Bastian Schweinsteiger, sympatyk Manchesteru United, niemiecka legenda piłki nożnej. Taki Bastian to chyba nie jest, kurczę, niezłą kartą, co? Nie, nawet tutaj wiesz. Nie mówmy, że on jest zły. Siema Hypedzik, siema Komordko. Taki sympatyk United jak Tusk Polak? Nie, nie, Basti akurat grał, ale on ma playstyle. On ma człowieku, chłopie... No dobra, no na SPDK nie, ale na SPK, żeby piłeczkę rzucić taką malinkę? Takie ciasteczko? Szacun Przemcio za ikonkę, dzięki. Uuu, Esio!
Ojej, a już mi narobiłeś nadziei, to jest Fernando Hierro, ale on chyba nie jest fatalnym. Z bicepsem na playstylu? Wymachuje do trybun? Czy to jest kurczę fantastyczna stary ikonka z Heroesa? Ikonka z Heroesa, tak jest? Ikonka Hero? Ikonka Hero, a nie Hero. Chcesz Carraghera z Heroesa? No co ty mówisz, no? Co ty mówisz, że chcesz Carraghera, no? Jak to masz Japa Stama? Co to było? Nie, nie, nie. Poleciał Jaap Stam, a ty, człowieku, grasz tylko Liverpoolem? O nie, nie. No się przesadziło teraz. To jest absolutna przesada. No leci Heroes. Poszedł. No to życzymy Carraghera. Uuu. Ej, myślałem, że to laseczka, to jest Carlos Tevez. On chyba w Liverpoolu nie grał, pod ten twój składzior, mordeczko. No dobra. Dzięki, mordeczko. Wjeżdża ogólnie podstawa paczka z ikoną Max 88. Proszę bardzo, kolejna. I jedzie. Esiok. Vidić! To jest Vidić! No kurczę, i to jest fantastyczny traf. Gratulacje. Mamy Vidicia. Pięknie. Vidić jest kurczę szalony, Vidić jest kurczę fenomenalny. Fantastyczny, no i fajny, kurczę. Nemanja, witamy w zespole. No widzisz, jak ci obiecałem, Madelku, że ci trafię coś fajnego, to ci trafię. Pewnie, że ci trafię, kurczę. Druty United coś leci u mnie Van der Sar? Szacun. O nie, nie, Nemanja Vidicia to szanuj, mordko. Nemanja Vidicia szanujemy. Dobra, jedziemy, pyk. Paczuszka z ikoną. 8-8 max. Po raz kolejna. Po raz kolejna? Po raz kolejny. A to nie był bohater? A to był bohater! Aha! No pięknie. A kto to leci? Ej, to leci Cole. To wcale nie jest taki najgorszy traf. Cole wcale nie jest taki zły chyba. Niezła ikonka, człowieku, jak se leci... Leci se Cole z Heroesa. Mam nadzieję, że zrobię, no, szokolad. Jedziemy, mordki, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dajcie mi coś dobrego. Proszę bardzo, Thuram na PO, Francja! Francja, Francja, Thuram! LP, nie! Niedźwiedź! Co ty robisz, niedźwiedź? No co ty robisz, niedźwiedź? No co ty robisz, niedźwiedź? Mówię, który taki kudłaty stoi? Wygląda w ogóle jak ten fighter z UFC. Nie wiem, jak on się nazywa, ale przypomina mi go strasznie. Taki blondasek, no trochę jest taki, wiecie. Ma taki vibe jakby trochę, no chyba tak, chyba o nim ogólnie. Pimblett! Jedzie, ikonka! Ikonka, ikonka, chodź tu! Ktoś dobry, zapraszam serdecznie, proszę bardzo, SPO. SPO? O nie. No to jest chyba najgorsza możliwa ikona do trafienia. To jest chyba najgorszy możliwy traf, jaki istnieje, stary. Patrzcie, jak se tańczy, człowieku. Nie, Nedved gorszy? No jak? O, ma trójkąty złote! Kurno, to siekiera, stary, ty! Patrz, no kurna. I fineski? Laudrup grywalny. Mhm. To jest do weryfikacji. Zajebisty jest Laudrup na SPO, stary. Złote trójkąty, triwelka, trickster. Nie ma opcji, że będzie zły. Nie ma opcji. Zajebista karta, polecam, serio. Mordeczko, siekaj to.
SPO? Z Włoch. Czy to jest Gianfranco Zola? To jest czyku Gianfranco Zola, sympatyczny Włoch. No fantastycznie. No i to jest dobry traf. Mi się wydaje, że porównywalny do Vidicia. Elegancko. Kurczę. Proszę bardzo. Tylko nie Lingard, nie Lingard. Laudrup. Tego nie było jeszcze. No tego nie grali jeszcze, no tego nie grali, no. Mówiłeś, że dobry? Jasny gwint, no. Clip farming. Sobie kilka zagranicznych streamerów. Przykładowo, jeżeli chodzi o nagrody za FUT Champions, tylko w Polsce jest narzekanie na to, że ktoś coś przedłuża. Legitnie. Za granicą, chłopie tak, ziomek odpala sobie filmik na YouTube przed nagrodami, pompuje Instagram, pół godziny za nagrody, a ludzie, wiesz, zadowoleni, nikt tam nie narzeka, nikt ani słówka nie piśnie, wszyscy czyku nahypowani się zbierają elegancko, a przychodzisz tak, przychodzisz czyku, kurna, dawaj te nagrody, bo nie wytrzymam, nie? Właśnie zajebiście to jest zajebiste, że wiesz, no kurna. Właśnie dla mnie przedłużanie jest zajebiste, bo to podkręca hype, stary. Wiesz, jak to ogólnie działa na emocje? Mówisz tak, kurna, już się nie mogę doczekać, nie? Co poleci, stary, co poleci, co poleci? No kurna, coś pięknego. No i dlatego streamy oczywiście od jutra będą w języku angielskim. Tak jest. Z Malty w języku angielskim będą streamki, pewnie. Gwarancja ogólnie, gwarancja dwóch eventowych screamów z walkoutem. Ululululu, na pazior! Felix! Nie. Seria? To jest Paweł Dybala! No i fantastycznie! Witamy cię, Pawełku! W końcu jakaś fajna karta eventowa, no. W końcu coś fajnego, człowieniu. No finally. O kurczę, on na PC jest warty pół bani? O stary. Pyk. Max 88, bohater. Prosimy, potrzebujemy bohatera. Mężczyzna SPD. Francja. Matuidi! Matuidi, tak jest, Blaise Matuidi z Heroesa. Mój człowiek, tak? Czy może być ktoś inny? Na jak? Blaise Matuidi. Fantastycznie. Ale się obłowiliśmy. Taki Dybalka Matuidi to jesteśmy w sztosie. No kurczę. Mamy go. Karty z Heroesem. Bang. Poszedł. Ja pier... Tim Howard.